Hołdując tradycji jesiennych wykopków, Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Pcimiu już po raz trzeci zaprosił mieszkańców na wspólne biesiadowanie podczas święta Pieczonego Ziemniaka i Korpiela.
Matulu moja, są tu malarze, niechaj mi go namalują choć na papierze. Niechaj mi go namalują choć na papierze.
Święto Pieczonego Ziemniaka i Korpiela polega na tym, że mieszkańcy gminy Pcim, ale też zaproszeni goście, wszyscy tutaj z całego powiatu zbierają się przy ognisku i pieką ziemniaki i właśnie nasze wspaniałe tutaj korpiele. Dawniej podczas wykopków, kiedy wykopki się skończyły, mieszkańcy schodzili się razem, rozpalali ognisko i hołdując właśnie tradycji pieczenia ziemniaków, spotykali się i po prostu biesiadowali. I to nas tutaj wyróżnia.
Tym razem miejscem zabawy było malowniczo położone schronisko PTTK na Polanie Kudłacze. Dzięki temu w sobotnim święcie wzięło udział wielu turystów, którzy całymi rodzinami wybrali się na pieszą wędrówkę górskimi szlakami Beskidu Wyspowego.
Z jednej strony święto, a z drugiej strony promocja tych terenów, promocja Kudłaczy, które są wspaniałe, gdzie ich odwiedza coraz więcej ludzi, a też promocja, można powiedzieć, wyrobów regionalnych. To jest ważne. Dzisiaj ludzie coraz bardziej w tym całym zagonieniu starają się faktycznie wracać do tej natury, wracać do regionalizmu. I to połączone z tymi pięknymi widokami, z tymi pięknymi kudłaczami i z naszym regionalnym jedzeniem, to jest fantastyczna impreza. Cóż, zapraszam.
Karpiele w tym momencie, że tak powiem, są pieczone w ognisku. Można także je smakować na wiele innych sposobów, na przykład z mlekiem, dodawać do ziemniaków. Dzisiaj oprócz właśnie pieczonych karpieli w ognisku, a także ziemniaków, będzie można spróbować placków ziemniaczanych, kwaśnicy z ziemniakami i wiele, wiele innych specjałów, które są związane z ziemniakami i korpielami. Już jak rokrocznie, po raz trzeci konkursami jest konkurs na najdłuższą obierkę z ziemniaka, a także rzeźba z ziemniaka. Oprócz tego Tutaj mieszkańcy będą mogli przynieść największego korpiela i ziemniaka.
Degustacji przysmaków z ziemniaków i karpieli towarzyszył występ zespołu regionalnego Pcimianie. Uczestnicy imprezy mogli również w miły sposób spalić kalorie dzięki zabawie tanecznej przy muzyce kapeli Jędrka Paka.